Państwa, jest mi niezmiernie miło zaprosić w imieniu Katedry Pedagogiki Chrześcijańskiej, której jestem kierownikiem, jak również w imieniu Civitas Christiana, oddział w Lublinie, na konferencję jednodniową, która odbędzie się dwudziestego ósmego lutego bieżącego roku w Katolickim Uniwersytecie Lubelskim. Konferencja zostanie poprzedzona mszą świętą, a dotyczyć będzie społecznej potrzeby pamięci osoby i dzieła Prymasa Tysiąclecia kardynała Stefana Wyszyńskiego. Chcemy tą konferencją przypomnieć wielką postać Prymasa Tysiąclecia, któremu Katolicki Uniwersytet Lublin, Archidiecezja Lubelska, ale także cała Polska zawdzięczają niezmiernie wiele. Tej pamięci nazwaliśmy tę konferencję Społeczna Potrzeba Pamięci Osoby i Dzieła, ponieważ ta pamięć przede wszystkim jest potrzebna nam, żyjącym tu w Anno Domini dwa tysiące siedemnaście. Potrzebujemy powrotu do dziedzictwa wielkiego Prymasa Tysiąclecia, aby owocnie, dobrze przeżywać naszą codzienność, aby mierzyć się z wyzwaniami, z którymi przychodzi nam się w życiu mierzyć. Bardzo serdecznie zapraszamy wszystkich, którzy słyszeli o Prymasie Wyszyńskim, którym ta postać jest bliska, ale także tych, którzy chcieliby to dziedzictwo poznać. Poznać po to, żeby je pomnożyć, żeby je wykorzystać w sposób odpowiedni. Zapraszamy dorosłych, ale zapraszamy też młodzież, zapraszamy dzieci, bo głównym naszym celem jako organizatorów, jako organizatorów tego przedsięwzięcia jest próba spopularyzowania wielkiego dziedzictwa Prymasa Tysiąclecia. Prymas jest kandydatem, jest sługą Bożym, jest kandydatem na ołtarze. Spodziewamy się rychłej beatyfikacji, dlatego to przedsięwzięcie, jakim jest konferencja, poprzedzi uroczysta msza święta z udziałem, pod przewodnictwem księdza biskupa Ryszarda Karpińskiego w Kościele Akademickim K U L o godzinie ósmej. O godzinie dziewiątej piętnaście na dziesiątym piętrze Kolegium Jana Pawła drugiego ksiądz rektor Antoni Dębiński dokona uroczystego otwarcia konferencji, w której uczestniczyć będzie aż dziesięć środowisk akademickich. Będą też fundacje, będą też stowarzyszenia. Zapraszamy dyrektorów szkół, ale także młodzież, szczególnie ze szkół noszących imię Prymasa Tysiąclecia. Zapewniamy Państwu Już ta konferencja na pewno poszerzy zakres informacji dotyczących osoby i dzieła Prymasa Tysiąclecia. Konferencji towarzyszyć będą różne wydarzenia. Jednym z nich będzie niewątpliwie wystawa przygotowana przez współorganizatora Civitas Christiana, poświęcona rodzinie w nauczaniu Prymasa Tysiąclecia. Innym takim niewątpliwym wydarzeniem towarzyszącym konferencji będzie sesja plakatowa i to będzie dziewiętnaście tematów wyrażonych w bardzo skrótowej formie plakatów. Autorami tych plakatów będą nasi doktoranci. Konferencji towarzyszyć też będzie kwadrans fortepianowy w wykonaniu uczennicy Szkoły Muzycznej Agnieszki Gronkowskiej. Będzie też wystawa nowości wydawniczych przygotowana przez bibliotekarzy Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego. Także będzie się można zapoznać z publikacjami najnowszymi mówiącymi o osobie i dziele Wielkiego Prymasa Tysiąclecia. Dziękuję uprzejmie. Do zobaczenia dwudziestego ósmego lutego.